Dalej Baum, Dörner, Weise, Kurbjuweit, Schnuphase, Pommerenke, Liebers, Streich, Rüdiger i Trocha, a więc minimalne zmiany, bo ileż to już razy wymienialiśmy nazwiska tego typu jak Dörner, jak Schnuphase, jak Kurbjuweit, jak Pommerenke czy Streich. I oto polska reprezentacja w bramce Młynarczyk, obrońcy Dziuba, Żmuda, Jałocha, Janas, Matysik, Lato, Majewski, Boniek, Szarmach i Smolarek. Rezerwowymi w polskiej reprezentacji są Tomaszewski, Iwan, Kapka, Dolny i Wójcicki. W każdym razie nie przejęli gospodarze piłki, nie było tego huraganowego ataku od pierwszej minuty, jak to się zwykło określać. Teraz zamykamy tam prawą stronę. Jest Grzegorz Lato, znów wysokość pola karnego, blisko niego Matysik, Grzegorz Lato w nogi zawodnika, na lewą nogę teraz ze zwodem przechodzi, wypuszcza w bój Dziuba. Gol, proszę Państwa, Szarmach, gol, pierwsza minuta. Polska reprezentacja prowadzi na stadionie w Lipsku 1-0. Niesamowita sprawa, a więc to przejście z środka boiska na lewą stronę i to wspaniałe zagranie, tam zaraz zobaczą Państwo, o właśnie, dośrodkowanie i proszę zwrócić uwagę, Andrzej Szarmach, jak za najlepszych czasów, jak z 74 roku, uzyskuje gola dla reprezentacji polskiej w 60. sekundzie gry, co jest niezwykle ważne, no i chyba szokujące dla drużyny NRD. No proszę Państwa, takiego obrotu sprawy nikt się nie spodziewał. Pański, bo przecież gra w Huraganu Alicante, mówił nam, że pan Castillo lubi używać żółtych kartek, lubi też upominać zawodników. Kontra, idzie Smolar prawą stroną, to szybszy Smolarek pójdzie sam na sam z bramkarzem. Pusta bramka, proszę Państwa, szansa dla polskiej reprezentacji. Nie ma bramki, gol! 2-0 dla Polski, proszę Państwa, Smolarek razem z Bońkiem, to coś niesamowitego. Wspaniała kontra. Jeszcze raz zobaczmy to. To jest Smolarek tam miotający się z dwoma zawodnikami. Poszedł tam Graphentin. No, zupełnie został wyprowadzony z pole. Jeszcze tutaj próbuje ratować Kurbjuweit sytuację. Piłka już jest poza boiskiem. I jeszcze Smolarek ją dopada. Poza bramką. Jeszcze Smolarek. I proszę Państwa, 2-0, a to jest dopiero piąta minuta gry. Polska reprezentacja zupełnie zaszokowała tymi trzema, czterema manewrami taktycznymi gospodarzy. Coś niebywałego. Jałocha, Majewski, przed nim Iwan, nadal Majewski, Majewski i teraz idzie w lukę Lato, Majewski podcięty na 3 metry przed linią pola karnego. Rzut wolny dla polskiej reprezentacji.
Po prawej stronie u góry ekranu widzą Państwo dwóch polskich piłkarzy. Boniek przez mur! Nie uciekła piłka Grapentinowi, a już dopadł tam blisko był Włodzimierz Smolarek. Doskonały strzał Zbigniewa Bońka przez mur. Już drugi raz robię takiego kiksa, ale po prostu jestem zamknięty w hermetycznej kabinie, nie słyszę gwizdka sędziego. Po ziemi, na lewo. No i teraz, proszę Państwa, a szkoda. To nie było najlepsze zagranie Marka Dziuby. Mam nadzieję, że teraz się poprawi. Marek Dziuba. Piękny strzał w poprzeczka. Nie były to płodne nadzieje. Matysik. I proszę Państwa, pierwsza połowa zwycięska biało-czerwonych na stadionie w Lipsku zakończona. Polska reprezentacja prowadzi z NRD 2-0. Nie będę tutaj silił się na jakiś komentarz głębszy, będzie być może okazja. W każdym bądź razie podtrzymuję wszystko to, co mówiłem, oceniając pierwszą połowę meczu. Zespół polski, wyśmienita gra drużyny polskiej z takim przeciwnikiem jak Niemiecka Republika Demokratyczna, dla której przecież mecz dzisiejszy, no wiedzą Państwo, jakie miał znaczenie. Baum, Steinbach, główka, niedobrze, będzie rzut karny, tak proszę Państwa, będzie rzut karny. Nic nie było, pokazuje Żmuda. Nie wiem, czy doczekamy się replaya. Jest replay, zaraz zobaczymy. Steinbach idzie, naprzeciwko Majewski, Matysik. No, na pewno nie było zamiaru, ani nie było ruchu. Przez wystawioną nogę przeleciał Steinbach i proszę Państwa, numer 6, Rudiger Schnuphase i rzut karny dla drużyny NRD. Józef Młynarczyk. Gol. 2-1. 2-1. Bramka kontaktowa. Jeszcze raz sytuacja, w której padł gol. Poświęcił chyba lewy róg, tak jest Młynarczyk, a piłka poszła po doskonałym zwodzie Rüdigera Schnuphase do bramki polskiej i mamy 2-1. Przerwa w grze i już rusza tam kawalkada z naszej ławki. 30 minut do zakończenia spotkania. Jest doktor Garlicki, magister Lorek, trener Piechniczek pada na boisko.
Otrzymuje reprymendę od arbitra i czas. Ciekawy jestem, o ile przedłużona zostanie ta druga połowa i jednocześnie mecz przez pana Lamo Castillo, ale Dziuba nadal, nadal, proszę państwa, leży i nie może się unieść o własnych siłach. Pragnę przypomnieć, że z rezerwowych zawodników został nam Jan Tomaszewski w bramce, obrońca środkowy jednak Tadeusz Dolny, Roman Wójcicki także raczej środkowy obrońca i pomocnik defensywny Zdzisław Kapka z krakowskiej Wisły, pomocnik. No i teraz Dziuba poza boiskiem, gramy w dziesiątkę. Drużyna NRD wykorzystuje skwapliwie ten moment, ale nie dał się nabrać Boniek, poszedł teraz Smolarek. Smolarek idzie lewą stroną, nie ma jednak nikogo, nikt nie idzie w sukurs, bierze teraz na siebie, poszedł na zwód na lewą stronę i proszę państwa, gol! Smolarek sam, grając w dziesiątkę, Włodzimierz Smolarek ryzykownym rajdem lewą stroną kapitalnie strzelił ponad wybiegającym Grapentinem. Jeszcze raz, bo to uczcie się młodzi, w 17 minucie, o właśnie, w ten sposób piłkarz Widzewa, który dziś uzyskał jakąś nadzwyczajną skuteczność. Jeszcze wczoraj w hotelu rozmawialiśmy i ten Smolarek mówi, wie pan co, redaktorze, ja nie wiem, co się, ktoś mnie zaczarował. W Anderlechcie graliśmy, miałem 4 czyste sytuacje i żadnej, za duży rozrzut, nieskuteczność kolosalna. Mówię, nie martw się, Włodziu, jutro będziesz miał swój dzień. No i jak to nieraz słowa potrafią się sprawdzać.
Der Zustand der Aufgaben Polen der Mittelfeld die Nummer 11, Lewy.
A więc proszę państwa, znów dwie bramki przewagi i znów Smolarek uzyskuje gola dla reprezentacji Polski w niezwykle trudnym momencie, kiedy wydawało się, że no pomału, pomału łapią nas z tego suplesa piłkarze NRD i zacieśnia się, zacieśnia się, prawda, ta ich przewaga. Idzie znów Smolarek i teraz po prawej stronie, proszę państwa, Iwan zostawia jednak piłkę. Grapentin z lewej strony pusta bramka, Lato. Nie udała się sztuka, ale jeszcze nie koniec akcji. Jeszcze Majewski próbował przerzucić, jako że Grapentin był przed bramką. I czwartego gola nie ma, ale jest ten trzeci, o właśnie ten trzeci. Kto wie, czy nie historyczny, jeśli chodzi o eliminację Espania 82.
25 minut do zakończenia spotkania. Zbigniew Boniek. I mamy pięciu zawodników w polu karnym przeciwnika. Krótkie zagranie tam, Lato główką. Blisko nad poprzeczką. Grzegorz Lato, proszę Państwa. Prowadziliśmy w pierwszej połowie, tak jest też i w drugiej. Steinbach. Aj, pusta bramka, gol. Błąd Młynarczyka, proszę Państwa, i znów jest 3-2. Steinbach, proszę zwrócić uwagę, dośrodkowanie. Młynarczyk wychodzi, nie sięgnął tej piłki. Pusta bramka. Ja już teraz do obrońców winy mieć nie mogę. Jest wprawdzie tu jeszcze Żmuda, jest także Janas, no ale trudno w tej sytuacji było coś zdziałać. Streich. Proszę Państwa, Józef Młynarczyk. Maksymalnie wszyscy zdenerwowani. Sędzia żółtą kartką upomina Młynarczyka, to znaczy upomina, otrzymuje żółtą kartkę chyba Młynarczyk za... Nie ma kartki? Tak mi się wydaje. Nie, nie ma kartki. Ale za grę na czas zostajemy ukarani rzutem wolnym pośrednim. Mur straszliwy zespołu polskiego, jest Baum i Weise, jest także Kurbjuweit. Ustawia sędzia ten mur. No bardzo niewesoła sytuacja na 5 minut przed zakończeniem spotkania. 3-3-2 dla Polski. Baum rusza, ruszają też. Odbita piłka, niedobrze. Proszę Państwa, wybić tę piłkę. No gdzie jest? Jest tam po prawej stronie Liebers. Cała drużyna NRD na naszym polu karnym. Główka, aj Młynarczyk kapitalnie odbił instynktownie. I sędzia pokazuje rzut rożny dla drużyny NRD. Niezwykle dramatyczne minuty. Znów drużyna NRD. Już nie wiem, jak to określać. Czy to jest determinacja, czy to jest rozpacz i Młynarczyk. Niesamowita sprawa. To ostatni. Proszę Państwa, czekamy na ten końcowy gwizdek. Już minuta po planowym czasie. No tu już nam się nic zdarzyć nie może w tej części boiska. Smolarek zdaje sobie doskonale sprawę z tego. Tak, koniec, proszę Państwa. Jesteśmy w Hiszpanii. Jesteśmy w Hiszpanii. Witaj, droga, kochana Hiszpanio. I proszę Państwa, wraz z 24 drużynami przyszłorocznych Mistrzostw Świata Espania 82, polska reprezentacja trzeci raz z rzędu, 74.
78 i 82. Proszę Państwa, wielka to sprawa, ogromna radość w całej sportowej Polsce. Wspaniały sukces, tak potrzebny przecież nam ten sukces był. Proszę Państwa, ale ten sukces zrodził się po naprawdę znakomitej grze zespołu polskiego. Wszyscy bez wyjątku dali z siebie wszystko. Wydaje mi się, że jednak należy pogratulować przede wszystkim naszym szkoleniowcom i trenerowi Antoniemu Piechniczkowi, który, nie wiem, czy Państwo sobie przypominają, w marcu to chyba było taki wywiad z Karpacza, kiedy powiedziałem, proszę Państwa, ja mam nadzieję, że Piechniczek coś na NRD wymyśli. I ten Piechniczek wymyślił coś na NRD w pierwszym meczu, bo Buncola, a w drugim meczu Matysika, Majewskiego i innych, którzy cudownie spisali się na stadionie w Lipsku, przypieczętowali, wygrywając w bezpośrednim starciu z tą najgroźniejszą drużyną w grupie, drużyną NRD. I proszę Państwa, jesteśmy na stadionach Hiszpanii, a kto będzie naszym przeciwnikiem, to już jest zmartwienie losu. Losowanie, na które teraz czekamy, bo tak możemy powiedzieć, odbędzie się bowiem w styczniu w Madrycie i będziemy nie mniej denerwowali się jak dziś na stadionie w Lipsku. Oto właśnie, proszę Państwa, trener Antoni Piechniczek na rękach piłkarzy. Piłkarze nie mogą być na rękach Piechniczka, bo chociaż to chłop nas chwał, ale wszystkich by naraz nie uniósł. Proszę Państwa, dziękujemy im wszyscy.